Fundacja WSPAK zaprasza do wysłuchania listów Henryka Sienkiewicza z lat 1864-1878. Czyta Marcin Popczyński. Niedziela, 27 sierpnia. Jestem pod wpływem myśli, jeżeli nie smutnych, to przynajmniej poważnych. Dużo się przyczyniło do tego dzisiejsze kazanie, które wypowiedziane było tak rozumnie i tak ładnie, jak rzadko w Warszawie można usłyszeć. Zresztą wieczorem była tu jakaś szlachta. Wystawcie sobie, cała rozmowa była obmową jakiegoś biedaka, obywatela, który przez źle może zrozumianą gościnność traci majątek. Ale w każdym razie ci, co go obmawiali, są właśnie tymi, co u niego najlepiej zajadali i zapijali. Aż mi przykro było słuchać, bo przyrównywałem warszawiaków z tymi pasi brzuchami, co prawdziwie można powiedzieć kąsają pierś, która ich ogrzewa. Niech sobie kto co chce mówi, ja naocznie się przekonałem, że u nas daleko więcej szczerości i prawdy, zwłaszcza pomiędzy młodzieżą. Mówi się dużo w oczy, a nie obgaduje się po kątach. Dziś w kościele, żeby nie ja, to jedna pani młoda i przystojna mężatka byłaby upadła. Tak się na nią pchnęli. Już to kto nie ma silnych rąk, to niech lepiej nie chodzi do kościółków wiejskich i małomiejskich. Prawo mocniejszego jest tam ogromnie zaaklimatyzowane. Jest tu w okolicy kilka panien, nawet dosyć przystojnych. I ja jako guwerner, bo guwerner na wsi musi się kochać, jeżeli nie w domowej pannie, to w okolicznej. Ja więc powtarzam, powinienem bym się zakochać w której, ale na nieszczęście przywiozłem tu z sobą fotografię panny J.S. Co spojrzę na nią, to tak maleją mi w oczach te małpki przedrzeźniające warszawianki, że aż mi się zimno robi. Fotografia ta jest moim zaczarowanym amuletem, geniuszem opiekuńczym i największą przyjemnością. Naturalnie, możecie mnie posądzać, a zwłaszcza Bronek, że się w oryginale muszę kochać, kiedy tak kopię uwielbiam, ale nie. Mam dla oryginału pewną cześć, ale nic więcej. Pozwólcie, że wam odpowiem oklepanymi słowy z romansów. Nie śmiałbym, choćbym mógł, a gdybym śmiał, to bym nie mógł. Zaczynam, chciałem powiedzieć zacząłem, być nudnym. W każdą niedzielę przychodzą tu z Płońska szyki, naturalnie względne. Przepatrzyłem je dziś w ogrodzie jak stare buty. Wdzięczyły się niektóre do mnie, bo sam byłem jak pies do kija, ale udawałem, że ich nie widzę. Byliśmy dziś w lesie i na polach. Złapałem w krzaku jałowcowym żywą kuropatwę. Dziwna rzecz, a raczej głupia, śniła mi się dzisiaj że uciekała przede mną w lesie. W jakim celu ją goniłem i to jeszcze w lesie, w gęstwinie? Nie wiem, to tylko wiem, że miała twarz przykrytą żółtą chustką, że się bałem, żeby się nie zamaczała, bo pod nogami moimi chlupała woda, we śnie tylko, że upadła we wrzosach i nareszcie wpadła do jakiejś sali, jakby do sali posiedzeń w Warszawie, gdzie biedastwo usnęło ze zmęczenia, a ja, przyszedłszy, oganiałem z niej muchy.
Nareszcie brat Konrada wpadł śpiewając i obudził ją, i ja się też obudziłem. Sen ten ogromną sprawił mi przyjemność. Stara babka sny tłumaczy. Powiedz, babko, co to znaczy? Sen taki. Babka na stół kładzie karty i zażywa po raz czwarty tabaki. Słowo daję. Uczuwam w tej chwili taką potrzebę zakochania się, że pojęcie przechodzi. Ale wolałbym się w jakimś Żydzie z Franciszkańskiej zakochać, aby w Warszawie, jak w jakiej pannie ze wsi. Chciałem teraz napisać głupstwo, wolę się wstrzymać. Być może jednak, że się zakocham w jakiej warszawiance ze wspomnienia tylko. Będzie to dosyć platoniczne i romantyczne, zwłaszcza jeżeli wieczorami wiódł będę z księżycem dzikie rozmowy, zamiast spać iść, jak rozsądny człowiek. Żeby mnie tu kto zszedł na takiej schadzce z księżycem, gotowi by mnie do bonifratrów odesłać. Tam więc spokój. Projekt Sienkiewicz na co dzień został dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura Cyfrowa 2020.